Zadanie trzecie. Rozważmy takie liczby rzeczywiste a i b, które spełniają warunki. Mamy obliczyć wartość liczbową wyrażenia dla dowolnych liczb rzeczywistych a i b. I mamy wynik podać w postaci ułamka bez niewymierności w mianowniku. Czyli tak, nie możemy użyć żadnych konkretnych liczb, nawet jeżeli spełniają one naszą, nasze warunki. Czyli musimy przekształcić sobie nasze wyrażenie a pierwiastka z dwóch plus b pierwiastka z trzech równe zero, żeby dało się to nam jak najlepiej podłożyć pod wyrażenie. No to na początek przerzućmy sobie pierwiastek z dwóch na drugą stronę. Możemy to zrobić w jedną bądź drugą, czyli albo a pierwiastka z dwóch, albo b pierwiastka z dwóch. No to a zostawiam, b przerzucam. Będzie ono z przeciwnym znakiem. Teraz mogę zauważyć, że to jest mnożenie tych dwóch wyrażeń. A razy pierwiastek z dwóch równa się minus b razy pierwiastek z trzech. Czyli jeżeli skorzystamy z naszych proporcji, oznacza to, że a na b, na minus b możemy dać, równa się pierwiastek z trzech na pierwiastek z dwóch. No bo a razy pierwiastek z dwóch, a b razy pierwiastek z trzech. Przenieśmy sobie minus na drugą stronę. Pierwiastek z trzech na pierwiastek z dwóch. Mamy już jedno wyrażenie. Teraz obliczmy sobie to drugie, czyli b na a. Wystarczy, że zapiszemy odwrotność. Minus pierwiastek z dwóch na pierwiastek z trzech. I obliczamy wartość liczbową wyrażenia. Minus pierwiastek z trzech pierwiastka z dwóch plus w nawiasie minus pierwiastka z dwóch na pierwiastek z trzech. Musimy teraz obliczyć wspólny mianownik. Minus pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch, a na dole będzie pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch plus minus pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z trzech, a na dole pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech. I teraz tak, mamy minus pierwiastek z sześciu w liczniku, a w mianowniku dwa. Już zapiszemy minus, bo po co przepisywać ciągle ten plus. Na górze pierwiastek z sześciu, I na dole będziemy mieć trzy. Równa się. Przesunę odrobinę i przeniosę nasze drugie wyrażenie, żeby mieć więcej miejsca. Dalej. Potrzebujemy mieć wspólny mianownik. Najmniejszym wspólnym mianownikiem dla dwójki i trójki będzie sześć. Czyli ten pierwiastek mnożymy razy trzy, żeby na dole mnożyć dwa razy trzy i żeby było sześć. Minus. Drugi pierwiastek mnożymy razy dwa, żeby na dole znowu było sześć. Teraz, kiedy mamy wspólne mianowniki, możemy już to od siebie odjąć. Jeśli mamy dwa minusy, to dodajemy do siebie te wartości, bo one się robią bardziej ujemne, czyli cofamy się jeszcze mocniej na osi liczbowej. Czyli minus trzy pierwiastki z sześciu minus dwa pierwiastki z sześciu. Możemy zapisać na wspólnym mianowniku. Minus trzy i minus dwa, minus pięć pierwiastków z sześciu na sześć. Nie możemy mocniej skrócić, czyli to jest nasza odpowiedź. Wartość wyrażenia to minus pięć pierwiastków z sześciu na sześć.